And the cracks begin to show. The past behind, just walk away. When it's over and the heart breaks and the cracks begin to show.
Witam bardzo serdecznie wszystkich użytkowników portalu S F D. Nazywam się Damian Grabowski. Chciałem Was zaprosić do konkursu, gdzie nagrodą są trzy podwójne zaproszenia na wyjazd w Alpy Francuskie z organizacją Snow Events. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, szykuje się świetna impreza. Zresztą zobaczcie sami, jak było w zeszłym roku.
Baby, I give you love, give you love. You bring me joy.
Got me feeling full dancing, dancing. Got me feeling another, another one, another one, another one. Got me feeling rich. Another one, another one, another one. Got me feeling rich, full dancing.
Give me your best shot.
Impreza odbędzie się w dniach od dziewiątego do osiemnastego grudnia. Szczegóły wyjazdu oraz konkursu znajdziecie na stronie portalu S F D. Być może spotkamy się tam wszyscy razem. Pozdrawiam, Damian Grabowski.